Chcę wam powiedzieć, że naprawdę możemy sobie odpocząć. I możemy sobie odpocząć i możemy spojrzeć na nasze życie, jak ono tak faktycznie wygląda. Dobrze jest sobie zrobić zestawienie. Modlitwa, jak fajnie, mi się bardzo podobało to nauczanie na Michała Korgola, w którym on powiedział, czym tak naprawdę jest modlitwa. Modlitwa to jest zestawieniem siebie, swojego sumienia w ogóle z Bogiem, ze prawdami Bożymi. Modlitwa to jest rozmyślanie nad tym, jak ty się masz do tych prawideł, właściwie jak twoje życie się ma do tych prawideł. I to jest rzecz, która powinna nas stawiać bardzo mocno w pionie. To jest rzecz, która powinna nas rzeczywiście stawiać bardzo mocno w pionie i ona jest bardzo ważna w naszym życiu. Takie momenty, w których my sobie siadamy, się modlimy w cudzysłowie, czy my idziemy na spacer, tak jak Włodek mówi, i rozmyślamy o tych rzeczach i w ogóle myślimy o tym naszym życiu, w którym ono właściwie miejscu jest. To są rzeczy zasadnicze, bo to są rzeczy, to są momenty, które nas wprowadzają w miejsce życia. Jeżeli my czytamy o Bogu, który jest taki i taki i taki, my przebywamy z ludźmi, którzy są w Kościele i oni doświadczają takiego i takiego i takiego Boga. To naprawdę nie jest niczym ujmującym, nie jest niczym poniżającym, potępiającym. Jeżeli nasze serce tego pragnie, zestawienie się z tymi prawdami. Chrystus jest w ciele na ziemi. Jeżeli widzimy w życiu jakiegokolwiek z nas, jakiejkolwiek osoby z nas, że ten Chrystus działa przez to ciało, to naprawdę można się zestawić z tym. Nie ku porównywaniu się, nie ku stwierdzeniu, czy ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, ale zobaczeniu, że naprawdę postawa ucznia polega na tym, żeby brać przykład z czegoś. Jeżeli Chrystus na ziemi jest w ciele, to naprawdę z postaw Chrystusa możemy brać przykład w ciele z ludzi. Dobrze jest brać to z ludzi z Kościoła. Nie jest gorzej brać ludzi ze świata. Ja nie tak dawno <clears throat> napisałem ten post, jeśli chodzi o Anthony'ego Casso i jego postawę, jeśli chodzi o mentalność na pułapie rodziny. Tam chodziło o mafię, ale tam było tam ja zestawiałem siebie właściwie z jego mentalnością, jaką on ma zero-jedynkową mentalność. On nie ma pytań. Tam ktoś mu zadaje pytania z perspektywy moralności tego świata. Ktoś mu zadaje pytania z perspektywy, no ale co ty, nie masz jakiejś rozbieżności, nie masz jakichś, nie wiem, wyrzutów sumienia czy coś. On 120 na 80 jest prawidłowe tętno, tak? No spokojne, optymalne. On no zdziwiony, o co ty się pytasz w ogóle? On głowę swoją miał zupełnie przemienioną. Ale ja, kiedy pierwszy raz to przeczytałem, pierwszy raz zobaczyłem, przeczytałem, później zobaczyłem w ogóle wywiad z nim, mną to wstrząsnęło. I ja się zestawiłem z tym, bo we mnie się coś zajarało. Ja się z tym zestawiłem. Mnie to zmotywowało do tego, że naprawdę każdy chrześcijanin musi podjąć się decyzji, że chce zacząć praktykować te rzeczy, które widzi. Jeżeli Duch Święty coś tobie podkreśla w jakiejśkolwiek postawie i ty widzisz w tym postawę Chrystusa, to ty musisz zacząć ją praktykować. To inaczej nie działa.
Jest iluzją i kłamstwem spod wpływu ducha antychrysta. Już tłumaczyłem nieraz, czym jest duch antychrysta, ale powtórzę jeszcze raz. Duch antychrysta przychodzi z iluzją, jakobyś coś pojął, a tego nie praktykował. Że ty jesteś człowiekiem wierzącym, ale tego nie praktykujesz. To jest iluzja, to jest bajka. Jeżeli ty twierdzisz, że wierzysz w uzdrowienie, ale w życiu nie doświadczyłeś uzdrowienia, nikogo nie uzdrowiłeś, to jest iluzja. Nie wierzysz w uzdrowienie. Ty wiesz o uzdrowieniu, ale nie wierzysz. Bo ty musisz doświadczać. Wiara jest relacją z Duchem Świętym. Wiara w ogóle to jest pewność, przeżycie czegoś. Ja bym nazwał, że nawet wiara to jest przeżywanie czegoś z Duchem Świętym. I teraz dlaczego tak twierdzę? No choćby nawet dlatego, że Jezus wszystko widział, co czynił. On widział, co czyni Ojciec, dlatego On to czyni. To był człowiek wiary, tak, Jezus. No ale On przeżywał to z Ojcem, bo On widział w ogóle, co robi Ojciec. On przeżywał razem z Nim. Więc On widzi i On czyni. I to jest człowiek wiary. Człowiek, Bóg, Syn Człowieczy, jak to dzisiaj żeśmy rozmawiali. Tutaj na ziemi pod postacią człowieka wyrzekł się bóstwa, ok? Ale od zawsze Bóg w duchu. I teraz my, kiedy rodzimy się na nowo, musimy, naprawdę musimy w ciele podejmować decyzje. Znaczy, my podejmujemy je na duszy, bo to jest nasza jednostka decyzyjna. Naszym sercem podejmujemy decyzje, ale my musimy je w praktyce wykonywać tutaj na ziemi. Musimy je w czynach wykonywać. Czy to czasami jest mową, czy to czasami jest czynem, to nie ma znaczenia. Ale my, kiedy widzimy postawę Chrystusową w jakimkolwiek aspekcie, my musimy ją zacząć aplikować. Dlaczego? Ponieważ zbawienie dokonało się w ciele. Jezus nie poszedł w duchu na krzyż. Wszystko, co jest na ziemi, dokonuje się w ciele. Czy ktoś na przykład pomyślał, ktoś właściwie, kto jest w takim wpływie sakrum i profanum, czyli że oddziela rzeczy duchowe od nieduchowych, dlaczego Jezus w duchu nie powiedział słowa i świat został zbawiony? Albo dlaczego Jezus nie wymodlił tego, żeby świat został zbawiony? Oczywiście, Jezus został wyprorokowany. W Starym Testamencie czytamy proroctwa o Jezusie, który przyjdzie i zbawi, tak? Ale jednak On to zrobił w praktyce, w ciele. On uzdrawiał w ciele, On mówił, On wskrzeszał, On to wszystko robił praktycznie, żeby to się wydarzyło. Dlaczego? Bo On to widział u Ojca. My teraz jesteśmy zjednoczeni z Duchem Świętym. Duch Święty nam pokazuje różne postawy wśród różnych ludzi. Ja na przykład powiem wam na przestrzeni tego tygodnia, a właściwie na przestrzeni tych ostatnich 2 tygodni, kiedy żeśmy podjęli też decyzję o tym, żeby się wstawiać tutaj codziennie, niemalże codziennie, to naprawdę do mnie tak dotarło, że kurczę, mi jest dobrze być z ludźmi, nie? Mi jest dobrze być z Kościołem, bo ja naprawdę nie muszę się zamykać w pokoju, żeby się modlić, nie? Co chcę powiedzieć przez to? Kiedyś byłem w takiej iluzji i widzę, że ona gdzieś tam dalej puszcza, że żeby mieć wzrost duchowy, to ty musisz się modlić.
Modlitwa w moim rozumieniu polegała na tym, że szedłeś na jakieś odosobnienie i się modliłeś. A teraz jest tak, na przykład teraz doświadczam bardzo mocno tego, nie mówię, że wcześniej tego nie doświadczałem, ale teraz do mnie to bardzo dociera, że kiedy na przykład przychodzimy to nastawiennictwo, tak, jest Włodek, Dawid na przykład jak ostatnimi czasy, no to przecież ja słucham tych ludzi i ja wzrosłem duchowo. Ja się na nich patrzę i ja mówię, ale jazda, widzisz, Włodek od samego coraz to bardziej nie twierdzę, że na przykład ja kiedy wstaję rano, nie jestem skupiony na Bogu. A na przykład kiedy słyszę, jak Włodek o tym gada, no to na przestrzeni tygodnia ja taki wzrost w tym zrobiłem, że to jest niesamowite. W tym aspekcie mojego życia. W tym w ogóle skierowaniu się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej mnie to zmotywowało, jeszcze bardziej mnie to w ogóle zainspirowało, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I to nie jest kwestia, że ty nie masz jakichś cech wyrobionych, jakichś swoich postaw, jakichś swoich motywów. Ale to jest to, że ty wzrastasz. To nie jest, że to się tworzy nagle nowego, ale ty wzrastasz. Kościół jest do tego, żeby wzrastać. Ja się zestawiłem na przykład z Włodkiem, siebie zestawiłem na przykład z Dawidem, siebie zestawiam z moją żoną. W różnych aspektach zestawiam siebie z różnymi ludźmi, z ich postawami. I ja wzrastam, bo ja siebie zestawiam. Modlę się do ludzi. Jeżeli modlitwa jest to zestawienie się z Bogiem, czyli z Jego charakterem w nas, to można powiedzieć, zaryzykowałbym stwierdzenie, w cudzysłowie zaryzykował, modlę się do ludzi, modlę się do Kościoła, modlę się do ciała Chrystusowego. Bo ja widzę i ja wzrastam w tym wszystkim. Ja siebie zestawiam. I co? Jeżeli ja widzę, że... Kolejna rzecz. Jeżeli ja widzę, że oni to umią, że oni to mogą, to ja też potrafię. W ogóle kozacką rzecz zrobił Jezus, bo ja kiedyś się tak zastanawiałem, apostołowie na przykład. Oni uwierzyli w Niego, oni poszli za Nim, uwierzyli w głos, który jest. Ale oni, tak się zacząłem zastanawiać, przecież oni nie musieli uwierzyć w uzdrowienie. Zauważyliście? Oni nie musieli uwierzyć w uzdrowienie. Oni nie musieli uwierzyć w uwolnienie. Ja wiem, że Jezus mówi, błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli, nie? Natomiast apostołowie wszystko widzieli i funkcjonowali w tym. I nie jest powiedziane, że ten, który będzie patrzył, to jest ten gorszy. Ale chcę ci powiedzieć, że możesz zostać ograbiony przez diabła, nie patrząc się na Kościół. Albo nie patrząc się na ludzi, którzy są postawy Chrystusowej. I nie zestawiając się z nimi. Nie motywując się właściwie ich zachowaniem. Bo na przykład nie musisz spędzać kupę czasu z jakimś tematem, sam przerabiając go z Bogiem, skoro masz na wyciągnięcie ręki ciało Chrystusa. I możesz widzieć, że to działa. Na przykład, jeżeli na przykład, nie wiem, niektórzy z was Nie wiem, rok są na przykład z Włodkiem, nie? Taki przykład. Niektórzy z was są z Włodkiem i on tutaj dzień w dzień przychodzi zajarany, nie? Podjarany, dzień w dzień, nie? No, a niektórzy, dajmy na to, są przez miesiące w jakiejś depresji. Nie mówię teraz tak jakby o was, ale chodzi mi o dwie postawy, nie? No i teraz widzisz, że na przykład twój brat czy siostra <laughs> jest zajarany, a ty jesteś w depresji. No i pierwsze, co ci przychodzi na myśl, no to kurde, on taki zajarany, a ja ten. Zawsze, wiecie, problem tak jakby z nim. <laughs> To, co mówiliśmy. Myśmy to mówili tydzień temu. Ja ten cykl o tożsamości będę dalej go ciągnął, ale do następnego tygodnia. Ale to jest tak, że jeżeli ty widzisz w kimś drzazgę w czyimś oku, to jest zasada duchowa, że belkę musisz wyciągnąć ze swojego. Bo problem jest taki, że <laughs> jeżeli cię denerwuje to, że Włodek się jara, tak, i jest rozweselony, no to w depresji jesteś, nie? To jest prosta rzecz. No i pycha robi to, bo żeśmy też mówili o pysze, że oczywiście, kurczę, no Włodek udaje, robi to, robi tamto. No ale na przykład nie posłuchasz go, bo on gada codziennie, bo na przykład on notorycznie gada, że on wstaje rano i mówi o sobie dobrze. Jak mówi o sobie dobrze, to ma dobrze. <laughs> Prawo duchowe, tak? No i możesz to wziąć i nie musisz w to uwierzyć. Możesz uwierzyć jego słowom, a zresztą masz żywy przykład. Nie musisz w to uwierzyć, a możesz to zaaplikować do swojego życia. Zbawienie zostało nam dane. Jednym z elementów zbawienia jest w ogóle życie w obfitości. Nie mówimy tutaj definitywnie, że tak powiem, życie w obfitości, nie wiem, że tak, że ci ta kasa wylatuje z portfela, czy tam coś, nie? Nie mówię, że tak nie ma być, ale chodzi mi o to, że to też jest obfitość. Dla mnie na przykład jeden z większych aspektów w ogóle było to, że ja wyszedłem właśnie z depresji poprzez dobre mówienie o sobie. I nie mówię teraz o, jak to się mówi, jakim ja jestem teraz, wiecie, czy jestem bardziej, czy usposobieniu, nie wiem jak to nazwać, ale chodzi mi o to, że właśnie tak, ja wyszedłem z depresji, bo zacząłem o sobie dobrze mówić. Ale dlaczego? Bo się zacząłem zestawiać z Jezusem. Ale jeżeli ty tego Jezusa mówisz, czytasz o tym w piśmie, no i gdzieś tam masz problem z jakimś przełomem w swoim życiu. No ale masz na wyciągnięcie ręki Jezusa, nie? Widzicie, to jest ciężko pojąć dla tych, którzy nie mają objawienia Chrystusa. Wczoraj byliśmy na ewangelizacji, no i główny, ten naczelny wódz w cudzysłowie Kościoła katolickiego, ten certyfikowany, bo on powiedział, że ma wszystkie papiery, żeby do nas mówić. Powiedział, że oczywiście doktryna Kościoła katolickiego, że na Piotrze jest zbudowany Kościół, nie? No a my wiemy o tym, że dobrze, że tam kilka wersetów wcześniej jest napisane, na czym jest zbudowany Kościół. Na tym, że Piotr powiedział, że ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. I Kościół jest zbudowany na objawieniu.
Na skale, którą jest Jezus, które jest objawienie o Nim, o tym, że On jest Chrystusem. Chrystus to znaczy uzdolniony i Syn Boga Żywego, czyli uzdolniony Syn Boga Żywego. I każdy, kto ma objawienie tego, że jest Synem Boga Żywego, jest uzdolniony i namaszczony do działania, ten jest Kościołem. I teraz zestaw się z tym. Bo jeżeli ty jesteś, to i twój brat i siostra jest. Jeżeli ten twój brat i siostra jest, to jesteś w stanie być błogosławiony jego manifestem Chrystusa. Jeżeli apostołowie, to nie, wiecie, apostołowie chodzili z Chrystusem, oni nie byli narodzeni na nowo. Jeszcze wtedy. Oni doświadczali Go w ciele, ale oni nauczyli się. Całe nasze życie tutaj na ziemi polega na tym, żebyśmy żyli w wierze. Wierze, czyli w pewności. To, czy ty swoją wiarę zastymulujesz w ten sposób, czy w inny, to tak jakby nie ma znaczenia. Możesz widzieć i funkcjonować w tym. Oczywiście potrzebujesz mieć relację z Bogiem, żeby na przykład uzdrawiać, ale ty masz, nie? Samo to, że cię Duch Święty pobudza, żeby popatrzeć na przykład, jak Włodek się modli o kogoś, żeby wstał z wózka, to to jest twoja relacja z Duchem Świętym. Bo to ci coś naświetla, Duch Święty ci coś naświetla. I to jest branie przykład, bo widzisz, co Ojciec robi. Hej, ale przez Włodka. Nie, ty widzisz, co Ojciec robi. No przez Włodka. Bo widzisz to, widzisz tamto. Ale może ciebie to zestawić z Ojcem i z twoim nastawieniem do drugiego człowieka, do Kościoła. Tym krótkim poselstwem chciałem nas motywować do tego, żebyśmy naprawdę byli skupieni na Kościele. I że naprawdę nie potrzebujemy się męczyć sami. Agata jakiś czas temu nagrała poselstwo, powiedziała poselstwo o tym, że nie jesteś sam. Ja coraz to bardziej z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień doświadczam tego, że my jesteśmy Kościołem, że my jesteśmy rodziną. I w rodzinie jest jednak taka zasada. W rodzinie się nie męczysz. W rodzinie ogólnie ludzie w rodzinie się nie męczą. Członkowie rodziny się nie męczą. Nie męczą się, kiedy są razem, nie czują się gorsi, nie czują się lepsi, nie czują się jacykolwiek. Teraz można powiedzieć, że dużo rzeczy jest do zrobienia w rodzinie, tylko że jak ktoś czai rodzinę i ktoś rozumie, że jest w rodzinie i ma to poczucie wewnętrzne i przekonanie, że jest rodziną, to tak jakby ta robota nigdy nie była żadnym obciążeniem dla nikogo. Jeżeli tak by coś w swoim życiu robimy i jest to jakieś obciążenie dla nas, na przykład, że się czujemy gdzieś niekomfortowo, no to tutaj bardziej jest praca nad tym, czy jesteśmy rodziną, czy nie jesteśmy, to nie chodzi, czy ty jesteś, czy ty nie jesteś. Bo od momentu, kiedy narodziłeś się na nowo, jesteś jednym ciałem z innymi ludźmi, którzy są narodzeni na nowo. Jesteś rodziną. Ty jesteś. Jeśli narodziłeś się na nowo, jeśli zajaśniał ci Chrystus, tak? Stałeś się ciałem Chrystusa i jesteś rodziną. Teraz jest kwestia tego, czy ty Zaakceptowałeś tą myśl, czy ty jesteś tą rodziną. Tu nie chodzi o to, żeby się z tym spinać, nie spinać, ale z rodziną wystarczy być i ją obserwować. Teraz każdy z nas jest w różnym miejscu rozwoju. Nikt od nikogo nic nigdy nie wymaga. Jedni są niemowlakami, jedni są dziećmi, inni są młodzieńcami, a ktoś inny jest dorosły. To, kto kim jest, oczywiście określa to, czy ktoś bierze, kto na ile, jaką bierze odpowiedzialność za swoje życie. Tak było zawsze i będzie zawsze. Ale nikt nikomu nie wrzuca odpowiedzialność za coś, do czego sam nie jest zdolny. Oczywiście, czy takie rzeczy mają w religii? Wcześniej żeśmy mówili o religii. My wszyscy wzrastamy w poznaniu. Takie rzeczy miały miejsce, takie rzeczy ogólnie w religijnych wspólnotach mają miejsce i my w tym wszystkim wzrastamy. Ale przede wszystkim trzeba się czuć bezpiecznie. W rodzinie przede wszystkim się czuje bezpiecznie człowiek. Jak człowiek się czuje bezpiecznie i ma luzik, że może sobie, nie wiem, przyjść posiedzieć przy stole, nie? No to wtedy może też poobserwować. I się zestawić po prostu. Mówiliśmy już nieraz, że to zestawienie nie polega na porównywaniu się. A na zasadzie, że on jest lepszy, on ma lepiej. Bo my wszyscy jesteśmy w Chrystusie. Każdy ma dostęp do wszystkiego właściwie, czego chce. Do wszystkiego. Nie ma lepszych i gorszych, nie ma ludzi, którzy są w gorszym miejscu. Często, a ja z gorszej pozycji startowałem. Absolutnie nieprawda. To jest nieprawda. Każdy taką samą miarę dostał. Tak, każdy takie same zbawienie dostał. Naprawdę dobrze jest mieć kontakt z Kościołem. Ja uwierzyłem w Kościół, tak nawiązując jeszcze do tego, jak Korgol Michał nagrał te poselstwo, ono jest zatytułowane Wiara w Kościół. Ale chciałem pokazać, jak to też w praktyce w ogóle wygląda. Ja widzę sytuację, w której na przykład przychodzimy w jakieś miejsca, nie, tak jak mówiłem o tej ewangelizacji, nie? No i są ludzie, którzy robią wyłom. Ja widzę sytuację, w której na przykład są problemy rodzinne i są ludzie, którzy robią wyłom w problemach rodzinnych. Ja widzę sytuacje, które są problemy zdrowotne i ludzie, którzy robią wyłom. To są ludzie, którzy biorą odpowiedzialność i robią wyłomy. A reszta ludzi, jeżeli jest ktoś, kto bierze odpowiedzialność za wyłom, no to znaczy, że jest troszkę starszy. I jak to w rodzinie bywa, Hania będzie zwracała uwagę na Izaaka, bo on jest starszy. Będzie brała z niego przykład. A Izaak z nas. Dlaczego? Bo to Izaak będzie brał odpowiedzialność na przykład za to, żeby umyć zęby swoje i później jej. A Hania będzie... <laughs> Albo Gepard. A, okej.
A ona będzie brała przykład. Dlaczego? Bo on wziął odpowiedzialność. I ona nie będzie musiała sama się patrzeć i do czego należy ta szczoteczka, jak ona działa. Ona po prostu zobaczyła, że ktoś już czymś działa i mogła po prostu wziąć przykład i iść za tym. Ważne jest w Kościele to, że ogólnie napędza nas ogólnie hierarchia tak zwana. Hierarchia nie z perspektywy ważności. Nie. Ale z perspektywy właściwie doświadczenia bym to nazwał. Doświadczenie, które jest powiązane z braniem odpowiedzialności za swoje życie. Widzicie, doświadczacie różnych ludzi i widzicie, w czym mają przełomy. Bardzo polecam wam brać naprawdę z nich przykład. Polecam wam na przykład w ogóle przebywanie z nimi, z kimkolwiek. Jeżeli widzisz na przykład, że masz ten problem z depresją, napij się kawy z Włodkiem, nie? Przykład taki, nie? Jeżeli widzisz, że jakikolwiek masz inny, tylko z nastawieniem. Z nastawieniem na rodzinę. Bo tu nie chodzi o to, że teraz przychodzę do ciebie na wizytę duszpasterską. Przychodzę do ciebie na to ucz mnie. Jak masz postawę ucznia, to przychodzisz i chcesz po prostu z kimś przebywać. Jak masz postawę ucznia, to ja bardzo lubię ten taki... To jest chyba w tych nieoficjalnych zapiskach związanych z Biblią. To nieraz słyszałem, czy to od Artura, czy to nawet od księdza jakiegoś. Bardzo mi się podobała postawa ucznia, którzy do Jana, do świętego Jana Apostoła przychodzili uczniowie. No i przyszedł uczeń do kościoła tam w Jerozolimie, nie? I mówi, że chce być uczniem. To jest jakiś tam zapiska, ja to teraz parafrazuję. Dobra, to idź do Jana, nie? A Jan, wiecie jaki Jan, fajną Ewangelię napisał, myślę, że najbardziej taką proroczą. Zapukał, otworzył drzwi, no to się tam przywitał, nie powiedział, że chce być jego uczniem. Zamknął drzwi i poszedł. Jan. Następnego dnia widzi, on stoi tam pod tymi drzwiami, otwiera drzwi, nie, i tam się z nim wita i mówi, chcę być twoim uczniem. Zamknął. Chyba tydzień tak mu otwierał. Później było tak, że już spał na wycieraczce, nie? Po tygodniu, dobra, wejdź, możesz wejść. Co mam robić? Być ze mną. Siedź, patrz. To jest bardzo mocne, bo żyjemy w religijnym kraju, wywodzimy się z różnych, że tak powiem, religii. Uważam, że tak by w ogóle jednym z prawideł w ogóle tego świata jest to, że każdy musi być utożsamiony z jakimś religią tutaj, jak się rodzi. No ale w każdym razie dorastamy w czymś takim, że my przychodzimy po coś, a przychodzimy po prostu jak do instytucji, nie? Ja nie chcę mówić, że my jesteśmy takiego nastawienia, ale chciałbym, żebyśmy też zostawili takie myślenie, czy to my na przykład się dobrze czujemy razem ze sobą. Czy my w ogóle też gdzieś tam... Ja nie mówię, czy my budujemy razem życie, bo to jest gdzieś tam dalej. Nie da się z kimś budować życie, jak ty w ogóle człowiekowi nie ufasz i ty z nim nie jesteś, nie?
Nie da się na przykład teraz mi się przypominają takie słowa, że kiedyś usłyszałem od kogoś, że ktoś się boi, że ja nie będę miał do niego czasu, nie? No ale ten ktoś nigdy się do mnie, wiesz, tak by nie odezwał, nie? Żeby się spotkać. <laughs> I spadł lęk, dotknęło go to, czego się bało, nie? Ale dobrze jest być razem. Dobrze jest być razem, bo wtedy jak my się czujemy bezpiecznie na przykład i wiemy, że ta druga osoba, ona jest skierowana na królestwo, ty jesteś skierowany na królestwo i widzisz, że na przykład, a dalej na tym Włodku będę dawał, i widzisz, że tak by on jest zajarany, a ty tego rana masz ciężko stanąć, bo na przykład nie przespałeś noc, nie? No to kurczę, nie? Bierzesz od niego pełnymi garściami, ale będziesz brał pełnymi garściami od człowieka i z jego namaszczenia dopiero jak będziesz go akceptował w swoim sercu, będziesz na niego skierowany. Że naprawdę będziesz widział w nim Boga i będziesz uznawał, że to jest prawda. Jeżeli ty uwierzysz w człowieka, to dostaniesz, jeżeli uwierzysz w proroka, dostaniesz zapłatę proroka. Jeżeli uwierzysz w człowieka, dostaniesz jego zapłatę. Nie będzie inaczej. Taki przykład jeden. Naprawdę, ja ostatnio sobie zawalałem z takimi rzeczami, że naprawdę się nie wysypiałem, bo różne rzeczy robiłem do wieczora. No ale wstawałem rano, przyjeżdżałem rano, wiecie, gdzieś tam w cudzysłowie na wpół martwy, na wpół żyjący, na wstawiennicze. No ale wiesz, cały dzień zaplanowany do przeżycia, nie? No ale godzinę jesteś z Włodkiem, nie? Jesteś podjarany, nie? Ale co ja z tym zrobiłem? Bo wiele osób, ja uważam, że robi tak, że jak mi dobrze z tobą, Włodek, nie? No ale Włodek pojedzie do domu, no i co? Kapa. Zestaw się z nim i zrób to samo z Duchem Świętym. Uwierz. Uwierz, że tak możesz. Uwierz i zaaplikuj to do swojego życia. Możesz być tak najarany jak Włodek. Bądź jak Włodek. <laughs> Nie? Są takie te teksty, nie? Uwierz tak jakby w to, że możesz być błogosławiony finansowo, na przykład tak jak ja. Uwierz to. Uwierz to, że możesz być... Ja nie wiem, ja nie mam słów czasami do Agaty, bo nie wiem, no, dla mnie Agata to jest taka naprawdę w bardzo mocnym, takim pozytywnym zrozumieniu taka maszyna normalnie. Maszyna, która... Wiecie co? Ja wam powiem tak. Ja poznałem wielu ludzi. Wielu ludzi służby.
Usługujących. Nie znam kogoś, kto bardziej usługuje niż moja żona. Ale ją nie ma nigdzie, że tak powiem w cudzysłowie. Na piedestalach, nie? Ja nie znam. Osobiście nie znam. Naprawdę, z różnymi ludźmi mogę powiedzieć, z różnych ludzi, którzy znam, nie? No to na palcach jednej ręki bym powiedział, że ktoś bardziej życie położył, nie? A ja oczywiście nie jestem w stanie gdzieś tam, nie żyję z tymi ludźmi, nie? Ale z moją żoną jest tak, że na przykład ona patrzy na mnie i ona szuka, jakby mi dogodzić. Ona szuka, w którym miejscu mnie odciążyć. W każdym aspekcie, w każdej sekundzie mojego życia. Ja wiem, że ona będzie Złotym Jeruzalem wysoko. Bardzo wysoko. I co? Zestawiam się z nią. Zmieniam się. Popatrzę na nią, się zmieniam. Zmieniam się. Biorę z niej przykład. Powiedziała mi na przykład w piątek, żeby z dziećmi się zajmować. I przez to, że ona mi tak powiedziała, we mnie się gdzieś tam zagotowało, ale nagle było tak. Jestem błogosławiony. Jestem mega. Przestrzeń się robi w moim życiu. Dlaczego? Bo jestem posłuszny, bo objawienie, które mnie dotyka Duch Święty, na przykład w mojej żonie, bo objawienie, które mnie dotyka Duch Święty we Włodku, otwiera we mnie przestrzeń Boga i poszerza mnie o kolejną charakter, kolejny manifest, kolejny charakter Boga i ja się muszę tam spinać. Bo jak wchodzę w to objawienie, to ja tam żyję. Jestem spełniony będąc z dziećmi, z moimi, z państwa Mencel, jak teraz robiłem w piątki wypady survivalowe. Jestem spełniony będąc tutaj na wstawienniczym, jestem spełniony w tych wszystkich rzeczach. Dlaczego? Bo zestawiłem się z Kościołem. Jestem częścią Kościoła. I cały czas mam wzrok skierowany na Boga, byś powiedział, nie na Kościół. Tutaj na ziemi. Oczywiście ja mam swoją relację z Duchem Świętym, ale ten Duch Święty kieruje mnie na Jezusa, a Jego ciało jest tu.